Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A cztery T M K. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego kwietnia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku. Dzisiaj będziemy sobie, słuchajcie, dążyć do koski ze skrzyneczki Happy Cake, czyli kolejna skrzynia, z której po prostu próbujemy zrobić sobie koskę. Dwie koski są ogólnie dostępne w skrzyni, czyli Flip Knife Doppler i słuchajcie, Shadow Daggersy Doppler. No szczególnie Flip Knife, kusząca opcja naprawdę, no ale to są ciężkie rzeczy do dropnięcia, ale jak najbardziej możliwe. Ostatnio nawet nie dropiło zbytnio. My bardziej nastawiamy się bardziej na Kałaszka Neon Revolution, no i na przykład na Glocka Neon Noir. No tutaj sporo takich skinów, które zbierze się do kupy i naprawdę może być mega, mega dobrze. Więc zaczynamy, stać nas na... E... Pamiętajcie, że jak wpłacacie na CaseHugu, to używajcie najlepszego kodu, jakim jest kod Wowka. Wtedy macie dziesięć procent do doładowania, darmowe skrzyneczki, darmowe giveawaye. No i tutaj giveawayki ode mnie. Ostatnio dorzuciłem tej Shadow Daggersy Factory New, bo ostatnio trzy koski, słuchajcie, poleciały dla widzów wpłacających, więc macie szansę dosłownie na zgarnięcie każdego tutaj z tych skinów właśnie przy wpłacie. trzydzieści skrzyneczek, trzydzieści jeden skrzyneczek, trzydzieści jeden takich skrzyneczek, ale mm, zostawiamy tylko skiny, które mi po prostu pasują, więc tych skrzyneczek po prostu będzie więcej. E, rzadki, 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 czekajcie, odkąd jest rzadki? Black Lotus, czy coś jeszcze? Dobra, zobaczymy rzadkiego, dawaj, dawaj, dawaj. Czy to jest super rzadki przedmiot? Jest fajny, jest fajny. Czyli to jest pierwszy skin, który z nami jak najbardziej zostaje, e, czyli taki pulsik e, S, S G pięć pięć trzy zostaje z nami. E, ok, klikamy kolejne. Więc super traf już na starcie, więc miło się zapowiada, ale czy to będzie tak kontynuowane? No nie wiadomo, no nie wiadomo. Więc ja otwieram i szukam nadal najlepszych możliwych skinów dostępnych właśnie w skrzyneczce Happy Cake. Co będziesz miał dalej, Happy Cake'u? Dawaj, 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 dawaj. Ej, na razie mamy tylko ten rzadki przedmiot, jako dobry taki skin, który z nami został. Więc ja tutaj zaczynam troszeczkę powoli się niepokoić, bo potrzebujemy więcej dobrych skinów. sto złotych już wydaliśmy, a my nadal nie trafiliśmy, znaczy trafiliśmy tylko jeden skin, który jest super, ale, ale to za mało, to zdecydowanie za mało, więc skrzyneczka jak najbardziej musi się troszeczkę postarać, żeby coś z niej jeszcze tutaj wyleciało, bo jak... Dobra, mamy kolejny, mamy kolejny, chciałem to mam, oby najlepszy, oby najlepszy możliwy, jaki tylko da się realnie trafić, Desolate Space, dosyć podobnie, ale okej, okej, zawsze rzadki przedmiot, super. W ogóle najsłabszym rzadkim przedmiotem jest właśnie ten puls, którego trafiłem.
Mm, więc to szczęście w nieszczęściu, że go trafiliśmy akurat w rzadkim przedmiocie. No i co? sto siedemdziesiąt siedem złotych. Trzymamy kciuki, żeby teraz te rzadsze przedmioty leciały z wyższej półeczki i żeby było ich po prostu jak najwięcej. No to też mnie również nie interesuje. Przykro mi, ale ja tutaj zbieram tylko same konkrety. Dwa razy rzadki przedmiot. No i to ja rozumiem. To ja rozumiem, widzowie. To ja rozumiem jak najbardziej, że tutaj się pojawiają dwa razy rzadkie przedmioty. No i super, nawet że takie, ale to dwa w jednym otwarciu. To naprawdę mocno nas ratują. Takie otwarcia naprawdę mocno nas ratują, więc klikamy sobie z kolejnymi. Trzymajmy kciuki, może jakieś potrójne by się zdarzyło. No ja nic nie mówię, CaseHug. No ale jak najbardziej takie potrójne, no fajnie by wyglądało, bardzo fajnie, jak to ładnie by wyglądało. Jak tej jedna, druga i trzecia korona i lecimy, słuchajcie. Zobaczymy, co najlepsze. No ale to ciężka sprawa, te dwie to naprawdę mieliśmy ultra farta, że udało mi się trafić jednocześnie. Mm, ale to nie może być koniec, to nie może być koniec i kurde, oj, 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 powoli do tego końca jednak się zbliżamy. Skinów, no przynajmniej nie, nie skończyliśmy na tym jednym, to jest najważniejsze, ale ja bym i tak chciał więcej, ja bym i tak chciał więcej, bo skrzyneczka może to pokazać, nawet tak troszeczkę musi, żeby z dobrej strony się jednak pokazać, bo to nie wyjdzie jakoś ultra dobrze, jeśli zakończymy na tym, co aktualnie mam, więc zło... Jest, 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 na koniec dwie, na koniec dwie jeszcze, super, super elegancko, dwie, Desolate Space dwa razy, jeden troszeczkę lepszym staniem, bo to Field Testa, a tu Well Worm, okej, jest przed nami, słuchajcie, może nie, no niekoniecznie ostatni, albo ostatnie, albo przedostatnie otwarcie.
Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w C S ie i liczbę od jednego do sześciu.
Które tutaj otwieramy. E, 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 I wychodzi chyba jeszcze jedno, tak? Wychodzi jak najbardziej jeszcze jedno, więc teraz ostatnie otwarcie, moi drodzy, ostatnie otwarcie Happy Cake'a i przechodzimy do weryfikacji tego, co udało się nam właśnie trafić. Mm, udało się nawet sporo. To są te skiny, które e, tutaj trafiliśmy, e, więc e, jak najbardziej sprawdzamy. Sprawdzamy, co nam z tego wyszło. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Sześć koronek. Sześć koronek. Ehm, nie przebiliśmy tego, co mieliśmy na starcie, ale te, ta po prostu druga część była zdecydowanie lepsza od pierwszej, no nie? W pierwszej części naprawdę mieliśmy mega, mega problem, żeby tutaj coś właśnie zrobić. Polećmy teraz może z jakąś skrzyneczką. Co byśmy chcieli sobie przetestować? Co byśmy się chcieli przetestować? Czekajcie, w bestsellerach co aktualnie się dzieje, chciałbym zobaczyć. Na pewno, no właśnie, Candy Drop jest aktualnie pierwszy, a nie był ostatnio. Znaczy był Candy Drop, kurde, aż mi się miesza. Tej skrzyneczki nigdy nie otwierałem. Tej skrzyneczki serio nigdy nie otwierałem. Skrzyneczka Kingdom. Co ona w ogóle tutaj ma do zarzucenia? Gamma Dopplery, które nawet nie są rzadkimi przedmiotami w tej skrzyneczce.
Mm, najgorzej to jest trafić P dwa tysiące Amber Fade. Okej, kliknę tą jedną skrzynię, zobaczymy, jak to nam wyjdzie, czy to jest dobra decyzja, czy głupia. Po prostu wjechać bardzo, ale to bardzo mocno w jedną skrzyneczkę. Więc ja to klikam, sprawdzam i w tym momencie szmaragdowe pręgi trafiamy. Oj, zepsułem, słuchajcie widzowie, zepsułem bardzo mocno. Nie wiem, czy to była dobra decyzja w odcinku, w którym musimy zrobić koskę. Z tego, co mieliśmy, <laughs> mamy dziewięćdziesiąt pięć złotych. Więc decyzja moja była fatalna, nie powiem, ale może jakoś uda mi się to naprawić jeszcze. E, losowe skrzyneczki od CaseHuga działają cuda, więc zespół dwa na dwa wjeżdża wszystkim. Nie wiem, kurde, zepsułem tamtym otwarciem, więc teraz już muszę pójść naprawdę konkretnie i mocno, żeby to odratować, żeby to naprawdę odratować. Ja pierdzielę, po co ja to dosłownie zrobiłem? Więc tutaj otwarcie się zaczęło. Lecimy z naszą drużynową bitwą, w której właśnie trafiają takiego nawet, nawet skina nie ma. W sumie nie ma już takiej mega przewagi, spokojnie. Jeszcze może uda się nam to przebić, nawet tymi niekoniecznie najrzadszymi skinami. O, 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 i teraz ja trafiam, teraz ja trafiam rzadki przedmiot. Więc to, słuchajcie, będzie M cztery. Okej, doprowadzę, prowadzenie jeszcze nie mamy, ale jest naprawdę niedaleko, jest naprawdę niedaleko. Dawaj, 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 Gorgo, trafiamy teraz jakiś konkretny skin. No i mam, o kurde, o kurde, to na Happy Cake'u, słuchajcie, na Happy Cake'u, czyli skrzyneczce naszej dzisiejszej odcinkowej, trafiamy dokładnie tak to samo, czyli tutaj nic się na razie nie zmienia, no ale idzie dobrze. Znaczy ogólnie bitwa idzie dobrze, ale musimy objąć prowadzenie, więc to jest taki problem w sumie. sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt dziewięć, dawaj, dawaj, CaseHug, nie, nie, to jest porażka. Okej, skorzystamy jeszcze z darmowych skrzyneczek jako ratunek. Ostatnio, a kurde, wbiłem ostatnio poziom siedemdziesiąty piąty, ale osiemdziesiąty siódmy. Dopiero odblokowuje się jeszcze mocniejsza skrzynia. Ciekawe, czy mo- można sprawdzić, można sprawdzić, co tutaj dropi. Jest konkret, słuchajcie, jest konkret naprawdę w tej skrzyneczce, tak jak widzicie. No ale jeszcze daleko, daleko nam, może w tym roku się uda, może w tym roku się uda ten osiemdziesiąty siódmy wbić, ale skrzyneczka za siedem trzy też jest naprawdę super. Sami zobaczcie, co tam ciekawego nam się udało trafić dziś i słuchajcie, mamy kałaszka dzisiaj, więc nie najmocniej jak na tę skrzyneczkę, ale jak najbardziej spoko, ponieważ jest to darmowa skrzyneczka właśnie za poziom. Kolejne skiny do nas już tutaj wpadają.
Idziemy, idziemy, idziemy i, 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 i zobaczcie, że fajny, konkretny tutaj budżet się nam robi dzięki darmowym skrzyneczkom. Nie wiadomo, też nie będę tym przeciągał jakoś bardzo mocno, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Spróbuję sobie jakoś taką bardzo, bardzo mocną bitwę zrobić, czyli oczywiście na cztery osoby, na skrzyneczki, które być może zaproponuje właśnie CaseHug. No i jeśli po prostu przegram, to zakończymy odcinek, żeby właśnie się nie bawić w kółko, tylko, tylko albo konkrety, albo nic. Więc w ten sposób to właśnie pójdzie. sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych mamy na taką bitwę. Zobaczmy, co w takim budżecie zaproponuje nam CaseHug. Yy, znaczy w takim budżecie, to nie będzie do końca taki budżet, ale wiadomo, o co chodzi. Yy, happy cake'i odcinkowe, to mi się podoba, to mi się podoba, to już tak troszeczkę mniej, Digielka też, U S P może być, Hydra i Restricted, no może z tych właśnie skrzyneczek ulepimy yy, to, co potrzebujemy, to będzie pięćdziesiąt siedem. Więc jeśli byśmy zrobili tak i tak, no to zabraknie nam dosłownie groszy, więc coś tam na pewno mam. Tutaj złoty coś, ok, jako to jest ten skin pocieszenia z tamtej bitwy. Mm, I jest to. Jest to, co chcieliśmy na cztery osoby. Dobra, chciałem stworzyć na trzy, ale właśnie na cztery. Czyli po prostu albo będę najlepszy i lecimy dalej, albo kończymy odcinek. Więc wszystko zależy od tej jednej bitwy. Tutaj już nic innego po prostu nie robimy. Nie, przywieszki lecą i, i nawet dają mi prowadzenie, co ciekawe, Happy Cake, więc tutaj szansa na koronę całkiem spora, jak widzieliśmy. Więc może i tym razem, nie no, ha, i tak mam najlepszego skina chyba z Happy Cake'a, więc prowadzenie nadal jest utrzymywane. Czy tutaj coś nam pokrzyżuje jeszcze plany? No Force troszeczkę pokrzyżował. A o kurde, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej Force tutaj krzyżuje nasze, nasze plany. No ale, o kurde, o kurde, o kurde, Cyrex i tutaj też Cyrex, tylko on ma Factory New. No i niestety jest porażka, niestety jest porażka, więc spróbowaliśmy sobie taką maksymalną bitwę, to co nam jeszcze zostało, plus daily case'y. No i tak jak mówiłem, no to jest dzisiaj ode mnie wszystko, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.